Głównym celem e, to jest tak na dobrą sprawę moja potrzeba. Potrzeba serca, e, po, potrzeba pomocy drugiemu człowiekowi. E, Chciałam bardzo, żeby ludzie wiedzieli, że e, jest coś takiego nie tylko gdzieś tam w Polsce, tylko u nas, w małych miastach również, żeby e, ludzie mieli świadomość, że to jest potrzebne i że można dać tak niewiele od siebie, a tak dużo zrobić dla innych.
Nie jestem jeszcze e, zarejestrowana. E, Na pewno jest to kuszące, chociażby ze względu na to, co przed chwileczką widzieliśmy, czyli ta piękna akcja dzieci ze szkoły numer trzy. E, Zresztą, jak pani redaktor wie, głównym pomysłodawcą jest jedna z matek e, dzieci, które tutaj uczęszczają, pani Agata Chmielewska. E, Ja oczywiście popieram tą inicjatywę, e, e, wzięłam to pod swój patronat.